Cześć, witajcie. Dzisiaj wymiana klocków z tyłu w Seacie Leon F R. Klocuszki Brembo mamy zakupione, zestaw do wyciskania tłoczka. No i co, zabieramy się. Odkręcamy koło. No i pokaż, pokażę, jak to wygląda.
Klocka nie ma.
Jaka grubość.
Właśnie tu już klocka nie ma.
Dobra. Tu. Teraz jeszcze Wam chcę pokazać. Zobaczcie, jeśli klocki są równomiernie zużyte, to świadczy o tym, że poprawnie pracują tutaj w całym zacisku i te śruby, które tutaj, tulejki, które pracują, popatrzcie, jak ładnie też sobie pracują gumy, jeśli są szczelne, nic się tam nie dzieje i, i one po prostu odpowiadają za to, że równomiernie, tak jak widzieliście, są zużyte klocki z prawej i z lewej strony tarczy. Także można wziąć i te gumy można sobie po prostu wyciągnąć, e, wyciągnąć całego tego, tą śrubę tam e, z prowadniczką, nasmarować specjalnym smarem do prowadniczek, do układów właśnie hamulcowych, no i włożyć z powrotem szczelnie tą, tą całą gumkę. Ewentualnie można cały zestaw nowy, taki naprawczy, regeneracyjny sobie kupić, jeśli jest najgorzej.
Już wiadomo.
A tutaj już był efekt piszczenia, czyli przytarło tutaj, popatrzcie,
Sprężynki.
kawałek tutaj już tego elementu, a były zjechane już na maksa. Najwyższy czas i pora było do wymiany. Słuchajcie, Może wam tutaj tak pokażę. Potrzebny będzie nam na pewno taki zestaw do wciskania tłoczka. Dobieramy sobie odpowiedni tutaj z gwintem system dokręcania. Tutaj akurat w Seacie jest z oznaczeniem R, czyli to jest prawe obroty wkręcania. Tutaj tą końcóweczkę musimy sobie dobrać, tutaj akurat z tego zestawu to jest oznaczenie siedem. To jest tutaj stąd wzięte. No i cóż, no i musimy trafić. Jeszcze będzie jeden element bardzo ważny, ale to za chwileczkę Wam powiem, o co chodzi. Czyli tak, teraz jeśli mamy tam już przeczyszczone prowadnice całe w zacisku, bierzemy się za wciskanie tłoczka. Jeszcze bardzo ważna rzecz, jedna z bardzo ważnych rzeczy. Idziemy i odkręcamy sobie zbiornik płynu hamulcowego pod maską silnika. Tu musimy odkręcić. Ważna sprawa, ponieważ jeśli zakręcimy, będzie podciśnienie się wytwarzać i nie wci- możemy nie wcisnąć tłoczka. Czyli odkręcamy zbiornik, żeby też ewentualnie mieć na uwadze to, że poziom płynu podnosi się do góry. Jeśli będzie za dużo, możemy sobie strzykawką spróbować troszkę wyciągnąć.
I zgodnie z ruchem wskazówek zegara.
Tu jest jedna z kolejnych ważnych rzeczy, jak to w grupie waga. Może być kwestia taka, że, czekaj, pokażemy.
No.
Tłoczek w środku, jeśli nie będzie Wam chciało iść, może być taka kwestia, że tam um, musicie popróbować. Musi być na zasadzie prób i błędów próba e, wkręcenia go w gwint, który jest w środku w tłoczku, żeby po prostu trafił i żeby dał się e, wciskać już po gwincie. Także musicie ewentualnie, jeśli Wam nie będzie chciało iść, to musicie kilka razy do przodu, do tyłu popróbować i później już powinno iść. I zwracajcie uwagę na płyn hamulcowy w zbiorniczku, żeby Wam się tam nie rozlało na całe tam inne elementy w silniku.
Wkręcamy i on się wciska do środka.
I teraz rozblokowujemy. Wyciągamy i tłoczek mamy wciśnięty.
Nowe klocki przetrzyjmy, żeby ta warstwa taka poprodukcyjna była zdarta, żeby lepszą miały przyczepność. Choć one i tak muszą dopasować się do tarczy, która jest już na samochodzie, czyli trzeba mieć na uwadze, żeby około sto dwieście kilometrów nie szarżować, ponieważ hamulce muszą się dopasować.
No i tam jest jakiś problem.
I ważna sprawa, żebyśmy sobie dopasowali klocki tak, żeby one fajnie, luźno chodziły. Jeśli coś by gdzieś haczyło, można sobie wyciągnąć i gdzieś tutaj delikatnie pilnikiem jakiś element, który by blokował prowadzący, można delikatnie sobie spróbować podpiłować.
No i zakładamy nowe śruby.
Nowe śruby, dwie i system powrotny, odwrotny do tego, co było. Tutaj zamiast tych obcążków możemy użyć klucza. U mnie niestety gdzieś się zapodział i trzeba było sobie radzić w inny sposób. Tam jest trzynastka, a tu jest z tej strony piętnastka w Seacie. No, warto sobie jeszcze przeczyścić całą tutaj piastę, żeby była czysta. I zakładamy koło. Słuchajcie, czas operacyjny na wykonanie takiego e, zadania dwóch kół z tyłu w Seacie, przypuszczam przy dobrych wiatrach półtorej godziny. Myślę, że, że to jest chyba wystarczające. No wiadomo, jak ktoś e, troszkę tak domowym sposobem i, e, i coś jeszcze, coś nie za bardzo pójdzie, no to może troszkę więcej. Natomiast zaoszczędzicie, nie wiem, szacuję ze sto pięćdziesiąt dwieście złotych pewnie, no plus minus sto pięćdziesiąt dwieście złotych, tak szacuję. No nie wiem jak w różnych rejonach Polski i zależy gdzie pojedziecie, ale szacuję, że, że tyle byście mogli zaoszczędzić. Także jeśli jakoś był pomocny ten filmik, dajcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał i czekajcie na kolejne filmy. Trzymajcie się, na razie, cześć.